Słuchajcie, wstydzę się za moje miasto, za włodarzy rządzących miastem, ale też i tą naszą Rzeczpospolitą. Zobaczcie, jak wygląda parking przy zjeździe z autostrady A4 w kierunku Tarnowa. Ludzie po rowach parkują samochody, po błotach, w zimie po zaspach. Wyjątkowa nieudolność rządzących. Tutaj ma iść obwodnica Tarnowa, wschodnia obwodnica Tarnowa, która już gdzieś, nie wiem, kilkanaście lat planowana, nie może ruszyć i to myślę, że to będzie jeden z moich celów na załatwienie tego tematu. Nie może tak być, jak jest, jak Państwo widzicie. Ludzie w takich opłakanych warunkach samochody parkują. Wstyd, wstyd mi za tych włodarzy.